Ale widziałyście to?
Masakra po prostu.
Cześć dziewczyny, co tam?
Znamy się?
Nie, ale możemy się poznać.
Nigdy w życiu.
Z takim wyglądem to ty nigdy nikogo nie będziesz miał. <laughs> Dokładnie. Trzymajcie nas z daleka.
Dziewczyny,
idziemy!
Boże, wyglądali ohydnie, musiałyśmy im to przecież powiedzieć.
Ale o co chodziło tym dziewczynom? Przecież w kamizelce jestem bezpieczny.
Ludzie często zapominają, że są członkami ruchu drogowego. Kierowca, jadąc samochodem, często nie widzi osoby nieoznakowanej. Pamiętajmy, żeby zakładać kamizelki i odblaski. Pomoże nam to być widocznym na drodze.
Cześć. Co ci się stało?
Siema, wracając z imprezy, potrącił mnie rowerzysta i skręciłam nadgarstek.
Mieliście rację. Powinniśmy być bardziej widoczne na drodze.
Sorki, że was obraziłyśmy.
To nic. Idziemy razem?
Okej, jednak jesteście spoko.
Chłopaki mieli rację. Powinnam być widoczna nie tylko w modzie, ale i na drodze.
Szkoda mi tej dziewczyny. Musiało zdarzyć się nieszczęście, żeby zrozumiała.
Pamiętajcie o kamizelkach.
Odblaski są cool.
To naprawdę jest modne.
Bezpieczeństwo to dobra sprawa.
Nie wstydźcie się.
Może to wam uratować życie.
Mam nadzieję, że nasz filmik Was czegoś nauczył.
Pamiętajcie, warto być widocznym!
W filmie wzięli udział Karolina Kuraś, Klaudia Baran, Ewelina Kominek, Daria Mazur, Artur Świątkowski i Sebastian Kaliński oraz Natalia Milczarska.